Bardzo wiele zarzutów co do czyśćca um, sprowadza się do tego, że nie ma słowa czyściec, że nie ma wyrazu czyściec w Biblii, w Starym, w Nowym Testamencie, że Kościół wprowadził tę naukę sobie dopiero w średniowieczu. Ba, niektórzy nawet mówią, że motywacją tego było wyciąganie czy chęć ściągania od ludzi pieniędzy pod pretekstem modlitwy za zmarłych. Tymczasem Pismo Święte o tej rzeczywistości nam mówi. Nie chodzi o to, czy w Biblii jest wyraz czyściec, polski, grecki czy hebrajski, tylko czy Pismo Święte mówi o rzeczywistości, o takiej rzeczywistości po śmierci, czyli że wraz ze śmiercią ciała nie cały człowiek umiera, istnieje świadome, rozumne ja człowieka, które my nazywamy duszą nieśmiertelną, że ta dusza nie jest w jakimś letargu, śnie, nic nie odczuwa, tylko może i odczuwa świadomie nagrodę lub karę. I teraz jeżeli weźmiemy Stary i Nowy Testament, to nie bezpośrednio, ale pośrednio w wielu miejscach o tym, o tym znajdziemy mowę. Chociażby druga księga Machabejska, dwunasty rozdział, którą część, czy w ogóle nurt protestancki odrzuca jako nienatchnioną. Ona bardzo wyraźnie mówi, że Juda Machabeusz po bitwie za swoich poległych żołnierzy w świątyni jerozolimskiej złożył wielką jałmużnę, aby byli uwolnieni od swoich grzechów. I Biblia mówi, że jest to myśl święta, zbawienna. I Kościół katolicki, jeżeli mówimy na przykład o ofiarach składanych przy okazji mszy świętej, ofiarach składanych przy okazji modlitwy wypominkowej czy, czy przypominkowej, jak to w niektórych częściach Polski się nazywa, tkwi w tej biblijnej tradycji. To jest moja jakaś ofiara składana z myślą o tych, których znałem za życia, którzy dzisiaj nie żyją. Dalej, jeżeli weźmiemy Nowy Testament, list do Koryntian świętego Pawła, który mówi o oczyszczeniu, pośmiertnym oczyszczeniu, tak jakby przez ogień. Używa takiego wyrazu, tak jakby przez ogień. Ogień może być oczywiście symbolem zniszczenia, ogień może być symbolem zagłady w Biblii, ale jeżeli święty Paweł pisze, człowiek, którego dzieło tu na ziemi było niedoskonałe, sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień, więc ogień nie może być tu symbolem całkowitej zagłady i zniszczenia, bo jest wcześniej mowa o ocaleniu. Więc będzie symbolem oczyszczenia, takiego, można bardziej poetycko powiedzieć, wydoskonalenia się w miłości. Również Chrystus w Ewangelii mówi, pogódź się ze swoim nieprzyjacielem, dopóki jesteś w drodze, aby cię nie oddał Panu, Pan sędziemu, a sędzia nie wtrącił cię do więzienia. Nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego pieniążka. Można by powiedzieć, no ale gdzie tu jest mowa o czyśćcu? Chrystus mówi o więzieniu. I nie można tego brać jednak dosłownie, bo zwróćmy uwagę, jeżeli czytamy dzieje apostolskie, apostołowie byli wtrącani do więzienia, a wcale nie chcieli za wszelką cenę z tego więzienia się wydostać. Nawet cieszyli się, że mogli cierpieć dla imienia Pańskiego. Więc tutaj chodzi o więzienie jako symbol Pewnego ograniczenia, pewnego zamknięcia, spłacania długu. Nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego pieniążka, czyli jeżeli wypłacisz się, wyjdziesz. Więc bardzo tak skrótowo tutaj dotykamy tej koncepcji i natomiast Pismo Święte o tej rzeczywistości nam wspomina. Co prawda nie bezpośrednio, czy nie używając takiego wyrazu, jakim my się posługujemy dziś w języku polskim, ale najważniejsze przecież, że mówi o tej rzeczywistości.